Dzień dobry. U mnie samo południe. Rybki mają apetyt. Rzadki widok. Ryby trochę poskubały brzegi. To trochę pływa zielonego. Tej to jeści. Trochę lili widzę, poszarpały. Dalej M-Farmę też stosuję i Biofos. Woda mi się teraz już taka fajna zrobiła. Trochę zrobiłem przerwę w M-Farmie, ale widzę, że trzeba było jednak wrócić. M-Farma fajniejsza. Znaczy, czy fajniejsza. I fajny kolor daje. Rozjaśnia. Bo szyszki mocno ściemniają wodę. A M-Farma robi taki fajny, naturalny, zielonkawy kolor. Teraz M-Farmę kupuję w litrowych butelkach, nie w baniaczku, bo termin ważności po otwarciu jest krótki, pięć tygodni. A tak sobie kupiłem cztery butelki, bo to, bo to butelka jest na całe oczko, na miesiąc. To już mi do końca sezonu starczy. Nie będę musiał zimować. A tak ogólnie fajnie. Studnię już skończyłem. Woda fajna. Teraz sobie mogę robić dolewki bez ściągania węża. To trzy metry. Bezpośrednio podłączone pod oczko. Tylko wąż muszę trochę dłuższy zrobić, żeby dolewać tam do jesiotrów, a nie tutaj. Filtr już dużo mniej zbiera syfu, także ma mniej roboty. Na bieżąco jest wszystko filtrowane. O nic, tyle z mojej strony. Uciekam. Pozdrawiam ciepło. Cześć.